Polska zajęła drugie miejsce w Europie pod względem trudności w prowadzeniu biznesu. Tak wynika z najnowszego raportu TMF Group. Dlaczego w Polsce tak trudno prowadzi się własną firmę? Między innymi o tym porozmawiamy z naszym wyjątkowym gościem, panią Mają Mandelą, dyrektorem do spraw działu usług księgowo-podatkowych. Witam serdecznie panią.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor, spodziewamy się początkiem przyszłego roku 2022 wejścia ustawy Polski Ład. Czy jest wystarczający to czas na to, by małe i średnie przedsiębiorstwa przygotowały się do tych zmian, które mają nastąpić?
Bardzo krótko odpowiadając, nie. Jeżeli przez przygotowanie się rozumiemy analizę przepisów, odpowiednie zaplanowanie działań, określenie skutków wpływu na biznes, na prowadzony biznes nowych przepisów, to w kontekście tej reformy, o której mówimy, Polskiego Ładu, nie jest to wystarczający czas. Patrząc na rys historyczny, 26 lipca pojawiła się po raz pierwszy ustawa jako projekt, który ujrzał światło dzienne. Ustawa, która bardzo szeroko zmienia zarówno zasady opodatkowania podatkiem osób fizycznych, pracowników, osób samozatrudnionych prowadzących działalność gospodarczą, jak też osoby rozliczające się podatkiem dochodowym od osób prawnych. Prawie 700 stron zmian, 700 stron przepisów, bardzo, bardzo różnorodnych i zmienianych od tego czasu wielokrotnie, zarówno od momentu, gdy projekt ujrzał po raz pierwszy światło dzienne, przez to, jakie poprawki zostały wprowadzane na etapie konsultacji społecznych, na etapie sejmowych debat, jak i też to, co się działo ostatnio w październiku w Senacie. Duża niepewność co do tego, jaki ustawa będzie miała kształt finalnie, spowodowała, że często doradcy podatkowi mają problem z doradzeniem klientom, jak się przygotować. Jesteśmy 2 miesiące od końca roku i dla wielu osób, żeby faktycznie zaplanować, jak prowadzić działalność w przyszłym roku, czy na przykład zmienić formę prawną, muszą podjąć tą decyzję już dzisiaj, a ustawy ciągle nie ma. Więc bardzo krótkie vacatio legis przy bardzo dużych zmianach.
Wskazywane przez wszystkich, czy to przez Rzecznika Praw Obywatelskich postulat, żeby przedłużyć o rok wejście w życie ustawy, czy pakietu ustaw, czy przez Konfederację Lewiatan, czy też wreszcie ostatnia poprawka odrzucona przez Sejm w zeszłym tygodniu Senatu. To wszystko niestety wskazuje na to, że przedsiębiorcy nie otrzymają wystarczająco dużo czasu, żeby się do tych zmian rzetelnie przygotować.
A czy z drugiej strony, czy firmy księgowe będą w stanie dostosować się do tych zmian? Może do tych zmian, które zaproponowała Konfederacja Lewiatan, czyli zmiany weszłyby dopiero za rok, czyli od 1 stycznia 2023 roku.
W tej chwili szanse na to, że wejdzie to od 1 stycznia 2023 są pewnie dosyć nikłe, zważywszy na to, że ustawa jest już w podpisie pana prezydenta i jest czas, który ma czas do końca listopada, żeby faktycznie można było prawo zastosować od początku przyszłego roku. Jeśli chodzi o firmy rachunkowe, pewnie spośród wszystkich podmiotów, które dotknięte są czy operacyjnie, czy biznesowo tego typu zmianami, pewnie mają największą szansę na to, żeby się przygotować, szczególnie, że jest to ich podstawowa działalność i w ostatnich latach niejednokrotnie musiało się z takim tematem zmierzyć. To, co jest wątpliwe, to czy od razu będą w stanie, czy gdzie należy się zastanowić, jak dużo dodatkowych nakładów pracy będzie to wymagało od biur rachunkowych, żeby się dostosować, to kwestia, czy zdążą dostosować swoje systemy informatyczne do tego, żeby wspierały nowe wyliczenia, szczególnie podatków dochodowych od osób fizycznych, gdzie mamy dosyć skomplikowane wzory, na przykład jeśli chodzi o ulgę dla klasy średniej i biura rachunkowe wskazują tak, że tutaj może być konieczne wspieranie się w pierwszych miesiącach, zwłaszcza dodatkowymi przeliczeniami, żeby upewnić się, że na pewno systemy informatyczne zostały dostosowane poprawnie.
Będziemy mieli składkę zdrowotną w wysokości od dochodu 4,9%, czy dla rozliczających się podatkiem liniowym, a nie tak jak obecnie 9%. Czy to nie wygląda na ukryty podatek dochodowy?
Tutaj jedno takie doprecyzowanie, bo z Pani pytania mogłoby wynikać, że z 9% schodzimy na 4,9%.
A tutaj jest dochodowy i liniowy.
Tak nie jest, bo faktycznie firmy nie będą Przedsiębiorcy rozliczający się podatkiem liniowym nie będą w stanie odliczyć sobie tak jak dotychczasowo, od podatku części składki zdrowotnej, więc efektywnie te 4,9% zwiększy ich poziom opodatkowania z dzisiejszych 19 na 23,9. Tak, wygląda to jak ukryty podatek dochodowy. Oczywiście jest to może tak, jak zwiększenie obciążenia dla przedsiębiorcy, co spowoduje na pewno, jeśli już nie spowodowało wielu przedsiębiorców, myślenie o tym, jak zmienić swój profil działalności, swą formę działalności, żeby tego podatku uniknąć.
No właśnie, pojawiają się zarzuty, że niekorzystne to są zmiany dla przedsiębiorców i które doprowadzą do zwiększenia się szarej strefy. Czy tak może się stać?
W pakiecie Polskiego Ładu jest nawet sporo na temat tego, żeby szarą strefę ograniczyć, czyli żeby nałożyć na pracodawców dodatkowe podatki, dodatkowe obciążenia w sytuacji, gdy zostanie stwierdzone zatrudnienie na tak zwane na czarno, czy wypłacanie pieniędzy pod stołem. Więc jest próba, żeby ograniczyć nawet dzisiaj istniejącą szarą strefę. Natomiast czy spowoduje to zwiększenie szarej strefy? Na pewno spowoduje próby, bo chociażby patrząc na to, jak zwiększyła się liczba zapytań, czy nawet w przeglądarce Google co do tego, czy mogę przenieść działalność za granicę, żeby uniknąć tego dodatkowego podatku, czy może zmienić formę działalności na inną. Przedsiębiorcy bardzo aktywnie poszukują dróg na to, żeby podatku uniknąć, więc przy tak szeroko idących zmianach, bardzo często ciągle niejasnych i niedointerpretowanych oraz zmienianych wielokrotnie od tego lipca, na pewno przedsiębiorcy będą szukać luk, które można wykorzystać, żeby obciążenie podatkowe zmniejszyć.
Są w Polskim Ładzie również takie rozwiązania, które podobają się. Na przykład podniesienie kwoty wolnej od podatku do 30 tysięcy, czy podwyższenia do 120 tysięcy drugiego progu podatkowego. Czy to rozwiązanie jest w porządku?
Postulaty, żeby podnieść kwotę wolną od podatku oraz zwiększyć próg podatkowy, tak by odciążyć relatywnie najmniej zarabiających i żeby system podatkowy był sprawiedliwy, są znane nie od dziś i wpisane w program też wyborczy, także obecnie rządzących. Natomiast diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, ponieważ ta zmiana jest jednocześnie zgrupowana ze zmniejszeniem możliwości, czy ze zlikwidacją możliwości odliczenia składki zdrowotnej od podatku, co efektywnie dla osób zarabiających powyżej tych progów, zwiększonych progów i bardzo istotnie zwiększa im poziom opodatkowania. Dzisiejszy próg podatek powyżej drugiego progu, powyżej tych 120 tysięcy, które zostaną wprowadzone złotych, to jest 32%, ale efektywnie dla osób, które go przekroczą przy 9% składce zdrowotnej bez możliwości odliczenia od dochodu, będzie to 41% podatku do zapłacenia.
To jest dużo. Jak można by w takim razie skonstruować składkę zdrowotną, by byłaby ona korzystna dla przedsiębiorców i dla państwa? Czy są jakieś pomysły?
I ja bym powiedziała, że to jest trochę źle postawione pytanie, bo chyba dość istotnie, szczególnie przy okazji pandemii, został naświetlony, dość jasno został naświetlony problem niedoinwestowania służby zdrowia i jako taki opinia co do tego, że służbę zdrowia należy wspomóc, jest dosyć powszechna. Natomiast pytanie jest tak naprawdę o to, i to za tym idzie zwiększenie też pomysł zwiększenia składki zdrowotnej, bądź też zlikwidacja możliwości odliczenia od dochodu. Natomiast to, czego brakuje i co, wracając do Pani wcześniejszego pytania, czy nie jest to po prostu zwiększeniem podatku i na co te podatki pójdą, brakuje jasności, jak te dodatkowe środki zostaną wykorzystane, by usprawnić, zreorganizować, zreformować służbę zdrowia. I bez tego elementu zawsze pojawi się pytanie, tak naprawdę, okej, mówimy zwiększona składka zdrowotna, ale to jest po prostu dodatkowe obciążenie podatkowe.
Czy w takim razie czas pandemii to dobry czas na wprowadzenie ustawy Polskiego Ładu?
I tak i nie, bo wszyscy wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że pandemia dość mocno spowodowała zwiększenie zadłużenia się zarówno Polski, jak i wielu innych państw na świecie, więc należałoby oczekiwać, i takie ruchy widać także w Polsce, należałoby oczekiwać zwiększenia obciążeń podatkowych, żeby jakoś tą lukę powstałą zasypać. Natomiast to, co jest, co budzi dużą wątpliwość, to przy tak dużym tempie wprowadzania zmian, często niejasnych, jeśli chodzi o sam cel zwiększenia sprawiedliwości, odciążenia przedsiębiorców, czy wspomożenia przedsiębiorców lokalnych versus przedsiębiorstwa na przykład międzynarodowe, zagraniczne. I patrząc na te zmiany, które są planowane do wdrożenia, ten cel jest wątpliwy, czy zostanie osiągnięty. Więc czy ten moment jest dobry? Pewnie taki jak każdy inny, natomiast tempo zmian i to, czy ochronimy przedsiębiorców, tych przedsiębiorców, te grupy, które bardzo mocno odczuły pandemię, to jest wątpliwe bez jasności co do tego, kogo tak naprawdę te przepisy dotkną, w jakiej skali.
Mieliśmy protesty przedsiębiorców. Czy rząd jest w stanie zaproponować taką zmianę w podatkach, która by nie spotkała się z protestem?
Myślę, że na pewno. To
Na przykład jakie to mogą być?
wskazując nawet na te postulaty, które przedsiębiorcy ponosili, zmiany, które zostaną zaplanowane z odpowiednim wyprzedzeniem, z uwzględnieniem postulatów, z przeprowadzeniem odpowiednio długo trwających konsultacji społecznych i vacatio legis, żeby przedsiębiorcy mogli się do tych zmian przygotować, a także poczucie, że w ten sposób upraszczamy system podatkowy i w efekcie dostaniemy bardziej sprawiedliwy system, jak najbardziej taki kierunek powinien zostać przez przedsiębiorców zaakceptowany. Tymczasem, tak jak pani wspominała na początku, Polska zajęła mało sławne drugie miejsce w Europie, jeśli chodzi o o skomplikowanie prowadzenia działalności biznesowej. Jak popatrzymy, bo TMF prowadzi takie badanie rokrocznie od wielu lat w 80 różnych krajach. Jak popatrzymy 5 lat, 6 lat wstecz, to rok 2015, na której pozycji ówcześnie Polska była, to była pozycja 17 na świecie. Dzisiaj to jest pierwsza dziesiątka. Skomplikowanie i trudność prowadzenia działalności biznesowej w Polsce rośnie i nie widać, żeby się to miało zmienić. Stąd też trudno się dziwić przedsiębiorcom, że tego typu projekt spotyka się z dużym niezadowoleniem.
I z czego to tak naprawdę wynika? Z tempa zmian, ze skomplikowana, z ilością tych zmian?
Ilość zmian i tempo, a jednocześnie co skutkuje też niedopracowaniem. Nawet dzisiaj w tym projekcie, który ma wejść od 1 stycznia 2022, są takie obszary, które z uwagi na to, że nie zostały już doprecyzowane, jak na przykład podatek od ukrytych dywidend dla przedsiębiorców opodatkowanych podatkiem CIT, z zasady mają wejść w życie rok później. Oczekiwane są różne objaśnienia co do tego, jak to będzie wyglądać. Czyli nawet projekt na etapie jego wdrażania projektujący to prawo przyznają się niejako do tego, że jeszcze muszą nad nim popracować. I tego typu wątpliwości, niejasności jest sporo. Tak jak wspomniałam, często doradcy podatkowi czekają na to, jaki będzie finalna wersja, ale też na to, jak praktyka się ukształtuje później stosowania tego prawa, żeby i jakie stanowisko przyjmą urzędy skarbowe, Ministerstwo Finansów co do niektórych kwestii, żeby faktycznie móc doradzić swoim klientom.
Przed nami wiele niewiadomych, jeżeli chodzi o skutki Polskiego Ładu.
Mhm.
Też Pani tak myśli, że dopiero efekty przyjdą z przyszłym rokiem.
No niestety tak. I chociaż właściwym byłoby zapoznanie się i zrozumienie, jaki będzie wpływ tych zmian na etapie projektowania, na co tutaj ewidentnie zabrakło czasu. I też trudno jest przewidzieć przy tak krótkim czasie, jaki pozostał do wdrożenia, prawdopodobnego wdrożenia zmiany tego prawa, jak zareagują przedsiębiorcy, czy W którym kierunku zaczną zmieniać swoje, na przykład swoją formę prowadzenia działalności. Dla niektórych będzie to duże zaskoczenie, bo w zależności od tego, jak i o jakiej formie prowadzenia swojego biznesu zadecydują na przykład osoby samozatrudnione na początku roku, różnice w opodatkowaniu mogą sięgać naprawdę kilkudziesięciu tysięcy, kilkuset nawet procent, zależnie od tylko i wyłącznie formy, więc tutaj sprawiedliwość tego systemu można poddawać w wątpliwość.
To w takim razie jaka, już ostatnie pytanie, jaka najlepsza forma działalności będzie od stycznia 2022 roku?
Każdy przedsiębiorca musi to przeanalizować sam dla siebie. Z tego względu, że dla niektórych może się okazać, że powrót na umowę o pracę jest rozwiązaniem. Dla niektórych przekształcenie w spółkę z o.o., spółkę komandytową, przejście na estoński CIT. I jeszcze dla innych przejście z dzisiejszej skali podatkowej na rozliczanie się na podstawie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych może być tym rozwiązaniem. Ilu przedsiębiorców, tyle różnych odpowiedzi. Też niestety zależnych od tego, jakich przychodów i jakich dochodów, kosztów uzyskania przychodu w danym roku się spodziewamy i od tego może zależeć forma prawna, która będzie najwłaściwsza, tak żeby zoptymalizować podatek, który będzie płacony. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, natomiast to, co można doradzać, to jak najszybciej zacząć te zmiany analizować w kontekście swojej własnej działalności.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pani Maja Mandela była moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie Pani.
Dziękuję.